Więc Bangkok nocą, słuchajcie, teraz jest bez cenzury. Bez cenzury pokażę Wam na prośbę moich widzów, jak wygląda takie bardziej rozrywkowe miejsce w Bangkoku. No to Wam pokazuję właśnie teraz. Tu. Fajnie. To jest troszeczkę inna ulica, bardziej grzeszna, można powiedzieć. Tu tylko jest alkohol. Wow. Także jest to krótka ulica, ale się tu dzieje. <laughs> Oczywiście, żeby nie było, ja tylko przez nią przeszłem. <laughs> Nie korzystałem z alkoholu ani z full serwisu. Także, no co, na prośbę moich widzów poszłem, przeszłem, przeżyłem, nie skorzystałem, kochani. Jeszcze raz pokażę.
Także żegnam się z innej ulicy w Bangkoku, życie w Bangkoku. Zapraszam, oglądajcie ee, Andrzej i co dalej, ewentualnie King Wsi na kanale YouTube. No i to było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie z ulicy Grzechu. Nie jest to związane z kulina-, kulinariami, <laughs> ale po prostu e, chcieliście, pokazałem Wam. Byłem, przeżyłem, nie skorzystałem. Dobra, trzymajcie się, pa! Zasubskrybujcie, dajcie lajka, komentarz. Krótki film, ale idę z powrotem. Trzymajcie się.